Uczęszczałem do całkiem prestiżowego liceum w całkiem prestiżowym mieście. Dosyć dobrze wspominam te czasy, bo rozszerzenie matfiz okazało się być strzałem w dziesiątkę, idealnie dopasowanym do moich zainteresowań. Nauczyciele, niezależnie od przedmiotu, kompetentni, rzeczowi i, co ważne, z pasją. Nic dziwnego, czesne były tak wysokie, że rodzice musieli sprzedać samochód, żeby opłacić te 3 lata. I tak niewiele dostali pieniędzy, bo była to multipla. Czułem się zobowiązany do tego, żeby korzystać ze wszystkich rzeczy, jakie mi ta szkoła oferowała w ramach czesnych. Uczęszczałem na wszystkie fakultety, nawet te z przedmiotów, z których matury nie zdawałem. I tak zapisałem się na dodatkowe zajęcia z angielskiego, mimo że czułem się pewniej w rosyjskim. Koledzy uważali mnie za debila, który nie ma szacunku do siebie i będzie się uczyć jakiegoś podjęzyka. Przykro mi było to słyszeć, no przecież Dostojewski naprawdę się starał. Zajęcia prowadziła bardzo specyficzna kobieta. Chuda jak patyk, wysoka i koścista do granic możliwości. Nie przesadzam. Kiedy przechodziła korytarzem, chórek pierwszaków nucił za nią Spooky scary skeletons, it shivers down your spine w rytm stukania jej obcasów. Na szczęście na tyle cicho to robili, że ona sama nic nie słyszała, a my w kącie kisnęliśmy. Przez kilkanaście lat, jak uczyła w tej szkole, legenda wokół jej kościstej kościstości urosła do takiej rangi, jakiej jeszcze w życiu nie widziałem przypisanej do jakiegokolwiek belfra. To jest etap, kiedy memy, przeróbki i inne zakonspirowane formy satyry na grupach typu Elo numer 2137 memy nie wystarczają. Kiedy zacząłem chodzić do ostatniej klasy, coś się zmieniło. Pewna część jej jako człowieka, dotychczas niedostrzegalna, ujawniła się i kompletnie zmieniła nasz sposób myślenia o niej i patrzenia na nią. Ilekroć bowiem wykonywała jakikolwiek bardziej zamaszysty ruch ręką czy nogą, wszystkie kości w jej kończynie zaczynały szczękać. Klik, klak. Zdarza się wam strzelać kłykciami? Przenieście ten dźwięk wyobraźnią w okolice łokcia i niech zabrzmi 4 razy głośniej. Taki właśnie mniej więcej trzask wydawały stawy pani Kostki. Zmieniła nazwisko na Nowak po tym, kiedy na naszej studniówce otoczyliśmy ją i zaczęliśmy wszyscy strzelać nonszalancko kłykciami, a ci co nie umieli, to rzucali tylko klik-klak. Biedaczka dostała spazmów i potem załamania, hehe, nerwowego. Przez miesiąc była na zwolnieniu, wróciła do nas już jako pani Nowak. W szkole nazywaliśmy ją różnie, raz była to pani Klak, raz pani Narodowa Rezerwa Szpiku, w skrócie NRS, a raz pani Bones, ze względu na uderzające podobieństwo do dziewczyny z serialu kryminalnego o tym samym tytule, jeśli pominiemy całkowity brak tłuszczu i mięśni. Zajęcia z angielskiego pani Kostka prowadziła bardzo rzetelnie. A ze względu na fakt, że ocena z tego fakultetu wliczała się paradoksalnie do ostatecznej oceny z przedmiotu, no to nikt nie śmiał protestować. Kiedy robiła ekscesy na zajęciach, przynosiła wyjebane jakieś karty pracy wypełnione skomplikowanymi wyrażeniami do nauczenia się na pamięć, przy których hum st d w wydaje się być legitną i prostą konstrukcją. Mówiła, że wprowadza nam swoje autorskie innowacje pedagogiczne. Atmosferę na tym fakultecie można opisać w 6 słowach. Odezwiesz się niepytany, to do gazu.
Nikt nie chciał nawet pisnąć słówka, mruknąć, kichnąć czy chrząknąć, bo zaraz szmata z wagą 10 do dziennika. A jeśli miała dobry humor, to jeszcze uwaga i wezwanie rodziców do szkoły. Raz mamełę przyjechała na takie wezwanie. Zemdlała i trzeba było wzywać karetkę. Zapytacie, dlaczego nie mogłem po prostu zrezygnować z zajęć? No ja nie potrafiłem zwyczajnie zapomnieć o tej pięknej multipli, którą poświęciliśmy w imię mojej edukacji. Raz pani Klak zaprosiła mnie przed swoje biurko, byśmy zasymulowali przed grupą ustny egzamin maturalny. Gadka szmatka, rozmowa w restauracji, klient kelner, ja klient, ona kelnerka, skarżę się na jakość potrawy, że niesmaczna, zimna, zasłona. Szukam w głowie bardziej wyszukanych formuł, dorzucam, że ten kurczak to zero mięsa i same kości były. I słyszę. Zamarłem. Pani Kostka przekręciła lekko głowę, wydając przy tym ten irytujący dźwięk. Przez chwilę się patrzyłem jej w oczy i nie wiedziałem, o co chodzi. Rzuciła tylko "Carry on, anon" i uśmiechnęła się szeroko i gestem zachęciła mnie do kontynuacji wypowiedzi. Opamiętałem się i znowu zacząłem mówić, że obrusy brudne, sztućce niedokładnie umyte, a najgorszy to był ten kurczak. Przecież to były same kości. I znowu słyszę głośne. Dopiero do mnie dotarło, że moja nauczycielka dotychczas trwała nieruchomo z tą przekręconą głową, która teraz jeszcze bardziej się przekręciła, ale już o całe 90 stopni. Przez chwilę patrzyłem się w nią i próbowałem zrozumieć, dlaczego tak tę szyję wygina. Nie odezwała się, żadnego już carry on, anon, tylko patrzy się pusto we mnie z tak samo szerokim uśmiechem. Ja z kolei nawet nie chciałem mówić dalej, czekałem na polecenia. Nic, zero. Z drobną obawą cichutko powiedziałem Bones. Patrzyłem z lekkim obrzydzeniem, a jednocześnie fascynacją, co się stanie. Głowa pani Klak na moich oczach przekręciła się o 180 stopni, klikając przy tym melodię piątej symfonii Beethovena. Grupa wstrzymała oddech. Teraz głowa wróciła do pierwotnej pozycji. Nauczycielka nagle odzyskała mowę i spokojnie odparła, że no dziękuję mi bardzo, dobra wypowiedź, mogę usiąść. Nie do końca zrozumiałem, co się właśnie od Janie Pawliło. Ktoś na sali czuł jednak niedosyt i wydarł się spod ściany. Bones! Pani Klak wstała, ale nie tak po prostu, gdyż jej uda nagle się wydłużyły tak bardzo, że podniosły ją z siedzenia. Rozłożyła ręce, które też zaczęły się wydłużać, a wszystkie jej stawy wspólnie zaczęły wydawać dźwięki, które ułożyły się w melodię Don't stop me now! Ona sama zaczęła kwiczeć jak świnia. Nie powiem, brzmiało to komicznie. Cała grupa zamiast patrzeć z przerażeniem na ten dziw natury zaczęła się śmiać.
To rozwścieczyło Krakolochę. Nie cierpi ona przecież hałasu czy odzywania się na lekcji niepytanym. Zaczęła piszczeć, jęczeć, skręcać się w konwulsjach. Stawy znowu zaczęły grać swoje, tym razem bardziej brzmiało to jak pierwsze nuty hymnu Związku Radzieckiego. Kończyny wróciły na swoje miejsce i ich długość zmalała do standardowej. Jakiś inny retard rzucał ciągle bones, bones, bones z końca sali. Pani Klak zakryła uszy i zaczęła wydawać dźwięki przypominające miauczenie zarzynanego kota. Nie pytajcie mnie, skąd wiem, jak miauczy zarzynany kot. Wrzask tej kobiety stał się niemiłosiernie głośny. Nie wiem jakim cudem założę się, że nawet jedno płuco by się nie zmieściło w tej chudej klatce piersiowej. Do sali wparowała szkolna ochrona, zwabiona zawodzeniem. Nie wiedzieli do końca, co się dzieje. Pół klasy brechta, drugie pół krzyczy bones aż do ochrypnięcia, pani Klak odprawia coś, co przypomina inscenizację lamentu świętokrzyskiego, a w jednej ławce siedzę ja, skołowany, niepewny, rozglądający się na wszystkie strony sali. Jeden podchodzi do niej i próbuje ją uspokoić, a drugi do mnie, gdyż moje zachowanie odstawało od reszty i jako jedyny sprawiałem wrażenie osoby, z którą można się porozumieć. Ochroniarz nawet nie zbliżył się do mnie, kiedy przez cały gwar przebił się huk omdlałej pani Klak, która osunęła się bezwładnie na podłogę. Typ nawet się tym nie przejął. Podszedł do mojej ławki i spytał się, co się dzieje. Odpowiedziałem, że sam chciałbym wiedzieć i żeby oni coś zrobili. Koniec końców uważałem, że gdyby nasza nauczycielka nam wtedy zeszła, byłaby to duża strata dla polskiego systemu nauczania języków obcych. Ochroniarz, który stał pochylony nad biedną panią Klak, zawołał kolegę, żeby podszedł doń. Kobieta dostała silnych drgawek, obaj próbowali ją bezskutecznie unieruchomić. Po chwili zemdlała. Klasa w tym czasie przestała już sobie żartować, wszyscy wstali i podeszli do biurka, na którym leżała anglistka. Po paru minutach przyszło kilkoro innych nauczycieli, nawet dyrektorka. Wszyscy otoczyli kółkiem panią Klak, która nagle wybałuszyła oczy, zgięła się w łuk i głośno stęknęła. Całe zbiorowisko odskoczyło jak poparzone. Kobieta momentalnie zamknęła oczy i znowu zemdlała. Zapanowała głucha cisza. Nikt nie chciał się ruszyć, każdy patrzył zszokowany na tego kościotrupa, który leży na podłodze. Jeden z ochroniarzy przerwał stagnację, schylił się i spróbował delikatnym klepnięciem w policzek obudzić panią Klak. Kiedy zbliżył rękę do jej bladej skóry, cała twarz zaczęła się kruszyć, jakby była z piasku. Poszedł nos, rzęsy, brwi, czoło, włosy, powieki, usta, potem oczy, język. Rozsypanie postępowało. Przeszło teraz na jej szyję, barki, piersi, rozpędziło się, ogarnęło łokcie, dłonie, palce. Domyśliłem się, że także brzuch, bo jej ubranie zaczęło się zapadać. Błyskawicznie posypały się uda, kolana, łydki i stopy. Nie minęła chwila, a leżał przed nami ludzki szkielet odziany w czerwony sweterek, czarne spodnie i balerinki z cekinami. Wszyscy z zaskoczeniem i milczeniem obserwowali całe widowisko. Najbardziej zdziwiony był ochroniarz, który dotknął policzka.
Co się potem działo, to ja nawet nie wiem. Wybiegłem z sali ku zdziwieniu pozostałych. Opuściłem szkołę, wsiadłem w pierwszy autobus, który akurat podjeżdżał, wbiegłem do domu i zamknąłem się w pokoju. Rodzice myśleli, że mam jakiś napad nerwicy albo depresji, ale nic nie powiedzieli. Przez 3 dni nie wychodziłem stamtąd. Kiedy wreszcie wyszedłem i wróciłem do rytmu szkolnego, zauważyłem, że nikt już o nieboszczce nie rozmawia. Zero wspomnień, jakby człowieka w ogóle nie było. Tego dnia akurat miałem fakultet z biologii. Zajmowaliśmy się aparatem ruchu, mięśniami i podobnymi rzeczami. Zgadnijcie, czyj kościec posłużył za model.